Cześć, z tej strony Grzegorz. Marek powiedział, że nagrywa jakąś serię programów związaną z pierwszym półroczem i prosił mnie o wrzucenie swojego top 3 gier wypuszczonych przez portal z właśnie pierwszego półrocza 2022. Od razu zaznaczę, że zastanawiam się, co dla mnie by znaczyło top 3 i to są top 3 gier, które były grane najczęściej i mają perspektywę być grane dalej w nadchodzących miesiącach. I nie przedłużając, przejdziemy do miejsca trzeciego, na którym Arkana Magii. Dla mnie i dla moich znajomych bardzo fajny filerek na dogranie po partii jakiegoś cięższego tytułu, plus jeszcze jest taki, że mogę sobie to zagrać z moją Anią, bo się fajnie skaluje i na dwie, i na więcej osób. Czego chcieć więcej? Tak, szybka gra, mimo wszystko pełna decyzji, dlatego mnie osobiście urzekła, wykonanie też bardzo, bardzo ok. Więc mnie się spodobało, moim znajomym też, więc what's not to like. I raz na jakiś czas regularnie trafia na nasze stoły. I myślę, że w swojej kategorii tak szybko nic jej nie wygryzie, bo faktycznie gra do 30 plus minus minut, aż sprawdzam na pudełku, tak dokładnie, 30 do 60 minut, w zależności od tego dobrze się skaluje, więc ja osobiście polecam, mnie urzekła. Na miejscu drugim troszeczkę oszukałem, ale w związku z tym, że moje dzieciaki sobie rosną i coraz więcej gramy z nimi, a to zrobiłem taką podwójną kategorię. To są gry luźniejsze, więc dwie pozycje na P, którą jedną ogrywam z moimi dzieciakami, Park Savana, a drugą ogrywam z moimi kumplami, którzy się mega zachwycili partią pewną <clears throat> przy piwie, dodajmy. Nie reklamuję tutaj środków, bo nie podam marki. Anyway, Park Savana dla mnie idealny tytuł pod tym względem, że zarówno moje dzieciaki się bawią dobrze, ponieważ całe zasady są bardzo proste i tłumaczymy 2 minuty i załapali od razu. Moje 8 plus minus latki. Natomiast dla mnie też jest fajne, bo ta gra mimo tych prostych zasad potrafi tam mocno, mocno zamurzyć, trzeba się mocno zastanowić, gdzie którego zwierzaka będziesz się mieścić, żeby ten układ fajnie oddać, więc a ciągle mamy jeszcze przed sobą, jak tylko dojrzą wariant zaawansowany, więc Prosta gra, natomiast i my, i ja, i dzieciaki się robią z nią taką samą frajdę, więc polecam. A piątka, no co tu dużo nie mówić, to jest jakby tak zwany group thinking, w sensie jeśli grupa załapie zajawkę i będzie się dobrze bawić i rzucać hasłami na prawo i lewo takimi czasami niepoprawnie politycznie, u nas to się pod tym względem rewelacyjnie sprawdziło, więc jako leciutki tytuł, dokładnie tak na rozłożenie przy jakichś tam znajomych luźnych, którzy niekoniecznie planszówkują, to ten tytuł się u mnie bardzo, bardzo sprawdził. I ostatnie, to już jakby troszeczkę bez zaskoczeń, jeśli ktoś mnie zna. Miejsce pierwsze, nie mogło być inne. Golem. Czyli najcięższa gra z pierwszego naszego półrocza, jeśli mówimy o kategorii euro. Jakby jako fan baraża musiałem sprawdzić, sprawdziłem jeszcze oczywiście na prototypie, czy też w wersji online i się podobało. Każdą partią jest dobrze, jeśli nie lepiej. Gigantyczna regrywalność, móżdżenie od samego początku, bo właściwie już od kwestii setupu, kiedy wybieramy sobie karty, planszetki, cele. Po prostu jeśli ktoś lubi euro, a jeszcze nie poznał, no to tak by proszę naprawić ten błąd pilnie. Dla mnie ląduje na półeczce euro i nie zniknie z niej zbyt szybko, jeśli w ogóle. Bo to po prostu bardzo, bardzo, bardzo dobry tytuł i jeszcze raz ode mnie znak jakości. I to tyle, jeśli chodzi o moje top 3. Parę tytułów się tutaj mogło pojawić, było jeszcze rezerwowych, czy to Ankh, ale jednak u mnie on konkuruje z bardzo dużą ilością tytułów takich Ameri, a moja grupa znajomych z Ameri nie jest zbyt duża, więc jakby go bardzo cenię. Mam go też na półce, ale po prostu nie wpadł. No i Bur, który ma ten minus, że jednak ma negatywną interakcję, to akurat u mnie w grupie jest tak nie do końca dobrze widziany. Tam parę znajomych się po prostu obraziło, jak brutalnie zostali pojechani w trakcie gry. Też bardzo wysoko cenię, ale tu się nie znalazł. To jakby ktoś pytał, dlaczego tych tytułów nie ma na tej top 3, to właśnie ma odpowiedź. Dziękuję bardzo i pozdrawiam. Trzymajcie się.